O! Jesteście. No, to bardzo fajny, pozytywny <laughs> początek dnia. Już słuchajcie, kawy nie potrzebuję. <laughs> Tak mnie to obudziło. Kochani, kochani, jak widzicie, ja w samochodzie jestem właśnie pod nowym domem i moi drodzy, zaraz ruszamy z tym dniem. Co tu się będzie działo, to na pewno będziecie wiedzieć z nowych vlogów, ale ja dzisiaj do Was przychodzę z tym, że u nas już robi się taka pełna wiosna. Ja wiem, że ja mieszkam w tropikach, ja wiem, że u nas jest zawsze ciepło, ale powiem Wam, że ostatnio te dni na Florydzie były naprawdę chłodne i było takie, można było odczuć taką tropikalną zimę tutaj u nas i rzeczywiście czuje się taki powiew świeżości, mimo tego, że to jest dopiero tak naprawdę jeszcze luty, ale już jeszcze luty, ale już fajnie słoneczko daje, grzeje i jest bardzo przyjemnie. Ciekawostka przyrodnicza z Florydy. Jeżeli takie drzewo znajduje się na waszej działce, to wiedzcie, że nie możecie go wyciąć. To są jedyne drzewa na Florydzie, których nie można wycinać. Jest przepiękne.